7 kwietnia na konferencji zorganizowanej w gnieźnieńskiej parowozowni został przedstawiony program pociągów turystycznych, które w tym roku przyjadą do Gniezna. Pierwszy z nich pojawi się na gnieźnieńskiej stacji w najbliższą sobotę 12 kwietnia o 8 rano na peronie trzecim.
Jest to pociąg Piernik. Przejeżdża on przez Trzemeszno, Inowrocław, a potem wraca do Poznania. W Gnieźnie będzie stał godzinę. W tym czasie pasażerowie zwiedzą gnieźnieńską parowozownię, a parowóz będzie tankowany na peronie pierwszym A.
Sobotni pociąg będzie pierwszym składem turystycznym, ale nie ostatnim. Następne pojawią się w Gnieźnie 17 maja w trakcie Dni Pary, które po raz kolejny będą organizowane w gnieźnieńskiej parowozowni. Co sprawia, że turyści tak chętnie korzystają z możliwości przejazdu starymi pociągami?
Przede wszystkim jest to pewnego rodzaju nostalgia za parą. Wielu mieszkańców pamięta wciąż te pociągi prowadzone parowozami, codzienne pociągi osobowe i pośpieszne, dlatego wracają do tego czasu. Ci, którzy nie pamiętają, to jeszcze dla nich jest większa atrakcja, ponieważ nie widzieli tych parowozów i chcą dotknąć tej historii, dotknąć tej przeszłości.
Nie da się ukryć, że tegoroczne pociągi turystyczne oraz Dni Pary będą kolejną okazją do promocji Gniezna jako miasta z kolejową historią. Program tegorocznych przejazdów oraz bilety na pociągi specjalne można znaleźć na stronie internetowej www.turkol.pl.